Patrycja, Paulina? Nie, trzymajcie, lody są spoko. Prawda?
Może troszkę?
Nie, dziękuję, jestem okej. Cześć, tutaj Y. Dzisiaj wyjaśnię wam, na czym polega oszukiwanie w trzy karty. Gracie w karty czasami, czy nie?
No czasami.
Kojarzycie taką grę w trzy karty?
Mhm.
Czarna przegrywa, czerwona wygrywa. Kojarzycie coś takiego?
Tak. Tak. No.
Wyciągnij tak palec, weź połóż na czerwonej karcie. Weźmy tą na przykład, no weź ją. I weźmiemy jeszcze czarną kartę. Zazwyczaj biorą jokera, no nie? Trzymaj, trzymaj. Zagramy w trzy karty. Uwaga.
No tylko.
Kojarzycie? No właśnie, są dwie, ale najpierw, żeby wytłumaczyć zasady, to będzie proste. Kojarzycie zasady. Jest tak, że czerwona wygrywa, czarna przegrywa, nie? Tylko czerwona jest tylko jedna zazwyczaj.
No tak.
Czarnych jest więcej, a zaraz dodamy. Gdzie jest czerwona? Żeby sprawdzić twoją percepcję.
No tutaj.
Tu jest czerwona, bardzo dobrze. Słuchajcie, ale żeby to była gra prawdziwa w trzy karty, to musimy mieć trzy karty, więc weźmiemy sobie drugiego jokera. Czyli mamy dwa jokery, jednego i drugiego jokera. I mamy oczywiście też piątkę, prawda? Dwa jokery i piątka, ale żeby to była naprawdę tak prawdziwa gra, to muszą się pojawić pieniądze, dziewczyny. Nie będę brał od was pieniędzy, ale wyciągnij rękę w ten sposób, zrób drugą. Trzymaj mocno, tak o, trzymaj, nie puszczaj, trzymaj tak. Spokojnie, szybko biegam. Wyobraź sobie, że to są twoje pieniądze, okej? Tak jak, że jak stracisz, to są twoje, rozumiesz? Wyciągnij rękę płasko w ten sposób i to będzie nasz stolik, więc trzymaj cały czas, tak jak jest stolik do trzech kart. Patrzcie uważnie, mamy czerwoną kartę w środku. Jak zrobię taki ruch, to obracam dwa jokery, ta karta jest dalej w środku. Jeżeli zrobię coś takiego, to gdzie jest piątka?
W środku.
W środku, czyli rozumiecie zasady gry. Czyli nie dajcie się rozproszyć przez czarną kartę, bo nie powinnyście, tylko patrzycie na czerwoną kartę. Teraz patrz uważnie. Jeżeli położę ci tutaj czerwoną kartę, gdzie jest piątka czerwona?
Tu.
Nie, jest tutaj. A ty oczywiście masz jokera. Widzisz? Widzisz? To już byś przegrała pieniądze. Wyciągnij rękę jeszcze raz tak samo na płasko. Jeżeli ja mam damę, położę ci tutaj damę, wezmę dziewiątkę, pokażę ci, jak to działa. Weźmiemy dziewiątkę w ten sposób, jeżeli tak zrobię teraz, żeby odwrócić tą dziewiątkę, żebyś jej nie widziała, to wystarczy pstryknąć, że teraz nie widzisz ruchu, kiedy ja mam dwie damy, a ty masz oczywiście dziewiątkę. I znowu już przegrała pieniądze, no nie? Żeby było wam łatwiej, pokażę wam, włożę dziewiątkę do kieszeni.
Czy <laughs> jestem pijany, kurwa, czy co?
Nie, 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 słuchaj, włożę dziewiątkę do kieszeni, gdzie jest dziewiątka?
Powinna być w kieszeni, a będzie tutaj.
No nie, no zobacz, tu są oczywiście damy, ale zobacz, jeżeli wezmę jedną, trzymaj tak cały czas rękę, jeżeli wezmę jedną z dam i zrobię, to po prostu jest w moim ręku, oczywiście w mojej kieszeni jest joker, no nie?
No. No.
Rozumiecie? Bo to jest gra w trzy karty, gdzie gramy jeden joker.
Widziałeś, jak się kolor zmienia, tak?
Czerwona karta i drugi joker. Teraz patrz uważnie, wyciągnij rękę jeszcze raz na płasko. Słuchaj, jeżeli ci teraz tutaj położę piątkę, to gdzie jest piątka? Myśl, tutaj nie, tutaj nie. Ja trochę oszukuję, mam trzy jokery, a tak naprawdę piątka jest w mojej kieszeni, trochę cię oszukałem. Nie możemy grać w cztery karty, prawda? Wyciągnij rękę w ten sposób. Uwaga, to jest najtrudniejszy ruch. Teraz jeżeli wezmę jokera, nie możemy grać w cztery karty, bo to jest gra w trzy karty, więc muszę schować. Gdzie jest piątka?
W kieszeni. No, wiesz.
W kieszeni, widzisz? I to już był double bluff, bo jest tutaj. Widzicie? Jak fajnie można kogoś oszukać. Teraz patrz, jeżeli byście na przykład myśleli, zamienilibyśmy, że dama teraz wygrywa, czyli masz dwa razy większą szansę i kładę ci na ręku damę, tą widzisz damę, jeżeli tu myślisz, że jest dama, to ja pstryknę i wtedy będzie tutaj dziewiątka. Jeżeli wezmę tą dziewiątkę, wezmę drugą damę, zrobię tak, pstryknę, to jest dziewiątka, bo nigdy nie mogę pozwolić, żebyś wygrał, bo tak naprawdę w kieszeni mam wszystkie trzy damy tutaj, a hajs jest oczywiście mój.
Tak, twój. Oddaję te <laughs> karty.
Słuchajcie,
Tym Maybachem to ty tu jeździsz czasami?
czy ta prezentacja skłoniła was do tego, żeby nigdy nie grać w trzy karty?
Nie, generalnie gramy w hazard, więc już spoko.
Nie gramy w trzy karty.
I bardzo to jest ten cel, który chcemy osiągnąć, także bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że się ludzie wiecie, bo dużo osób przegrywa tak majątek i
Dzięki wielkie.
No nie.
taką czuję misję życiową, żeby tak zrobić.
Generalnie znam znajomych, którzy przegrali samochód i mieszkanie na kartach, więc...
Zajebisty jesteś.
Ja nie wiem, co się stało, ale bym stracił hajs, więc nie grajcie w takie gry.
Nie będziemy grali na pieniądze.
Trzy karty.
Nie grajcie na pieniądze, nie grajcie na pieniądze, bo to jest masakra.
Trzy karty. Dobra. No nie ma co tego robić,
No właśnie, nie
Nie ma co grać.
naprawdę nie ma co grać.
ma co grać. Hazard jest w ogóle najgorszym z nałogów, więc
Wygrasz raz, a potem oddasz 5 razy więcej.
dokładnie. Dzięki jeszcze raz, dzięki, miłego wieczoru.
Dobra, dzięki jeszcze raz. Dzięki panowie, na razie.
Trzymajcie się.
Żeby nie przegapić odcinka, subskrybuj.